Dziś zabierzemy Was w podróż po największych gospodarstwach rolnych w Polsce. W kategorii gospodarstw rolnych z polskim kapitałem szczególną pozycję zajmuje spółdzielcza agrofirma Witkowo, zlokalizowana w okolicach Stargardu Szczecińskiego. Ta firma rolna dysponuje obszarem pól przekraczającym 13 tysięcy hektarów. Spółdzielcza agrofirma Witkowo to przedsiębiorstwo z długą historią, które sięga swoimi korzeniami do roku 1950. Wówczas powstała jako jedna z pierwszych spółdzielni rolniczych na obszarach odzyskanych na Pomorzu Zachodnim. Rozpoczęła swoją działalność jako niewielki zakład rolniczy prowadzący tradycyjne metody uprawy, a obecnie stała się znaczącą, nowoczesną firmą należącą do czołówki krajowych przedsiębiorstw rolniczych. Przez lata firma nieustannie dążyła do przekształcenia produkcji rolniczej w gotowy produkt, który sprosta oczekiwaniom nawet najbardziej wymagających konsumentów. Obecnie w spółdzielni pracują osoby z trzeciego, a często nawet czwartego pokolenia, które kontynuują pracę swoich przodków, wspierając rozwój firmy. W zakładach rolnych zajmują się hodowlą różnych gatunków zwierząt, w tym trzody chlewnej, drobiu, bydła mlecznego i mięsnego oraz kur niosek. Największym gospodarstwem rolnym, które nie jest spółką, a należy do jednego właściciela, jest gospodarstwo braci Romanowskich z Bartoszyc w województwie warmińsko-mazurskim. Początki gospodarstwa sięgają roku 1978, kiedy z półhektarowego zagonu powierzchnia gruntów zwiększyła się do aż 12 tysięcy hektarów. Ponad 8 tysięcy jest ich własnością. Pozostałe 4 tysiące dzierżawione są od Agencji Nieruchomości Rolnych. Z każdego hektara bracia osiągają przychód na poziomie 3,5 tysiąca złotych, z czego czysty zysk wynosi 500 złotych. Gospodarstwo braci Romanowskich zajmuje się głównie produkcją zbóż, mięsa i mleka. Mają ponad 2000 krów mlecznych i drugie tyle z przeznaczeniem na mięso. Co ciekawe, gdy jeszcze byli młodymi chłopcami rozpoczynającymi swoją przygodę z rolnictwem, mieli do dyspozycji nieuporządkowany kawałek ziemi porośnięty chwastami i zrujnowane gospodarstwo. Wszyscy byli zdziwieni i zastanawiali się, co te młode dusze mają na myśli, snując ambitne plany tworzenia imperium rolniczego. Teraz, po 30 latach, trzej bracia Romanowscy nie tylko z sukcesem stworzyli swoje rolnicze imperium, ale również dołączyli do grona polskich rolników, którzy osiągnęli status milionerów. Na polskich gruntach gospodaruje również wiele zagranicznych koncernów. Jednym z pionierów w branży jest spółka Poldano, należąca w większości do Duńczyka Toma Axelgarda, która posiada areał o powierzchni ponad 15 tysięcy hektarów w okolicach Człuchowa, województwo pomorskie. Innym istotnym uczestnikiem na liście największych gospodarstw rolnych w Polsce jest kombinat rolny Kietrz, Zlokalizowany w województwie opolskim. Kombinat rolny Kietrz to ogromne przedsiębiorstwo rolnicze, które prowadzi działalność na wielu obszarach. Obszar upraw wynosi prawie 8,5 tysiąca hektarów, a liczba bydła wynosi niemal 9 tysięcy sztuk, zatrudniając jednocześnie 300 pracowników. W ramach swojej działalności na tak dużym obszarze rolnym Kombinat Rolny Kietrz uprawia różne kultury. Aktualnie Kombinat Rolny Kietrz jest jednym z 41 strategicznych przedsiębiorstw należących do Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Oprócz znacznego obszaru upraw, infrastruktura jest również odpowiednio przystosowana do potrzeb. Kombinat posiada duże magazyny z centralnym magazynem o pojemności 70 tysięcy ton, co pozwala na składowanie zbiorów i zakup produktów od lokalnych rolników. Co ciekawe, największe gospodarstwa są na Pomorzu Zachodnim 30 hektarów, Warmii i Mazurach 23 hektary oraz województwie lubuskim 22 hektary. Z kolei najmniejsze w Małopolsce 4 hektary, na Podkarpaciu 4 hektary i województwie świętokrzyskim 6 hektarów. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Rolnik Info, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Do zobaczenia.